Witam, dzień dobry. Piotr Koziol, prezes Fundacji Kwitnące Talenty. Dzisiaj o choince życzeń, ponieważ święta były niedawno, parę dni temu. Wiele prezentów do nas dotarło, między innymi dotarł miś. Miś dla dziewczyny, która nie ma się do kogo przytulić w domu dziecka, a dzięki temu będzie miała się do kogo przytulić. Dlaczego ten miś jeszcze jest u nas? Dlatego, że jeszcze nie wszystkie prezenty, które dotarły dla dzieci, dotarły do nas. Wiele osób okazuje się zabieganych przed świętami, nie zdążyło dotrzeć z prezentami tutaj do nas, do Talentowni. Dlatego z jednej strony jakby dajemy ten czas jeszcze do Sylwestra, czyli parę dni na to, żeby te osoby przyniosły jeszcze prezenty, ale z drugiej strony mamy jeszcze jedno życzenie do spełnienia, które wisi, to są buty sportowe numer 43 dla chłopaka z domu dziecka. Gdyby ktoś jeszcze chciał wesprzeć, to będziemy bardzo wdzięczni. I trzecia bardzo ważna rzecz, to konkretnie chodzi o to, żebyśmy dali drugie życie prezentom niechcianym. Coraz częściej się o tym mówi, że różne dzieci, różne osoby, które dostają prezenty, no z tych prezentów nie są zadowolone. A tutaj też chodzi o to, żeby dać tą szansę, możliwość tym, którzy naprawdę potrzebują, żeby mogli dostać takie prezenty. Dzieci w domach dziecka, dzieci w Szansie, w Opolu chętnie przyjmą takie prezenty, nawet niezamówione. Tam byłem u nich i rozmawiałem i oglądałem, jakie mają w tym momencie zabawki i naprawdę każda zabawka jest mile widziana. I stąd taka prośba, taka propozycja, żeby dotrzeć do tych osób. Tych prezentów już całkiem sporo doszło, dotarło. Przede wszystkim przekazaliśmy prezenty osobom bezdomnym i potrzebującym. Tutaj pani Maria ze łzami w oczach bardzo dziękowała tym, którzy podzielili się kutią. Czyli przyszła tutaj rodzina i przyniosła kutię i do tego jeszcze dała ciastka. Pani Maria niestety już jest bardzo chora, już nie może zrobić sobie sama kuti, ale dzięki temu mogła na nowo przypomnieć sobie smak z dzieciństwa. Tutaj do Sylwestra, czyli od godziny 8:30 do godziny 15:30 można przynosić prezenty, to z jednej strony. Jeśli chodzi o to, jakie najczęściej pojawiały się prośby, no to dzieci najczęściej prosiły o różne zabawki, ale też i praktyczne, czyli buty, pojawiły się buty sportowe, piłki, ale też książki się pojawiały. Harry Potter wygrywa, że tak powiem, w tej konkurencji. Życzeń udało się spełnić na ten moment 32. 32 życzenia udało się spełnić, czekamy na kolejne. Oczywiście my stale publikujemy to na naszym fanpage'u i ta lista jest dostępna. Jeżeli ktoś chce, można sprawdzić, co jeszcze rzeczywiście. Być może ktoś jeszcze dzisiaj czy jutro powiesi kartkę Kto będzie chciał otrzymać wsparcie, prezent poświąteczny. Ukrywam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. W ogóle tutaj były takie wieczory, gdzie po kilkanaście rodzin przychodziło z dziećmi. W ogóle taka jedna historia, myślę, że ona jest bardzo ważna też, dlatego też czekamy na wszystkie prezenty i wtedy dzieciom przekażemy do domu dziecka na przykład. Bo jedna z historii bardzo mocno mnie poruszyła. Przyszła mama z dwójką dzieci, dwóch chłopaków, jeden z nich 7 lat, drugi 9. I ta pani powiedziała, wie pan co, ten prezent zakupiły moje dzieci. Rozbiły swoje skarbonki i z tych swoich zebranych pieniędzy kupiły prezent konkretny, czyli buty dla chłopaka z domów dziecka, po to, żeby mógł po prostu no, wygodnie chodzić i uprawiać sporty.